Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Na moich streamach bardzo często pojawia się pytanie o golda. Jak to robić szybko, jak zarobić dużo golda, daj jakiś sposób na zarabianie golda. No i moi drodzy, na ogół odpowiadam, że nie. Nie dam sposobu na zarabianie golda, ponieważ jest to mój sposób i gdybym tym sposobem się podzielił, to prawdopodobnie przestałbym tego golda zarabiać. Ale nakreślę Wam takie ogólne zasady i wyjaśnię, jak to robić, żeby było dobrze w tej grze. Przede wszystkim pierwsza rzecz, której nie robić, to nie sugerować się filmami na YouTubie, które mówią Wam o tym, że kup to, zarobisz nie wiadomo ile, kup tamto, zarobisz nie wiadomo ile, najlepszy sposób na zarabianie golda i tak dalej, i tak dalej. To na pewno nie jest najlepszy sposób na zarabianie golda, ponieważ prawdopodobnie przed Wami obejrzało dany film 5000 innych osób, a setki osób, które już to wcześniej rozkminiły, już dawno zrobiły i faktorie są wyczyszczone z okazji, a to, co wy kupujecie, to już jest po cenie zawyżonej. Więc po prostu to nie ma sensu. Jeżeli chcecie tak podchodzić do tematu i chcecie wyprzedzać aktualizację, no to to, co musicie robić, to rzucać się na serwer testowy w momencie, gdy patch na serwer testowy wychodzi. Zobaczyć wszystkie stacje crafterskie, zapoznać się ze stroną NWDB Info, która daje Wam bazę danych, sprawdzić, co gdzie dropi, czy gdzieś te dropy się pozmieniały, żeby być kompletnie zorientowanym w grze i wtedy możecie na takich zmianach rzeczywiście golda zarobić. Ale przejdźmy do tego, co jest stabilne, co jest stałe. Jest taka jedna uniwersalna zasada. Róbcie to, co sprawia Wam przyjemność. I zacznijmy od samego początku, od profesji. Zbieractwo. Jeżeli jesteście duszą, która uwielbia sobie pójść gdzieś, zbierać jakieś różne rzeczy w otwartym świecie, wybierzcie sobie jakąś profesję zbieracką i po prostu to róbcie. Ja mogę Wam pomóc w taki sposób, że nagrałem film odnośnie zbieractwa, w którym informuję o tym, jak zmaksymalizować swoje szanse na rzadkie przedmioty, jak zwiększyć swoje szanse na pozyskiwanie dużej ilości surowców i tam to wszystko jest wyjaśnione. Kolejna rzecz, która też jest związana ze zbieraniem, to skrzynki. I tutaj również jest film na moim kanale, w którym informuję o tym, jak znaleźć sobie odpowiednią trasę na skrzynki, jak to sobie dobrze zaplanować, ponieważ to jest właśnie bardzo, bardzo istotne. No ale przy zbieraniu skrzynek należy wyposażyć się w set pod szczęście, który sprawi, że wasze szanse na te rzadsze przedmioty po prostu gdzieś tam się przesuną i będziecie mieli tego więcej.
Kolejnym elementem będą ekspedycje, moi drodzy. Ekspedycje jest to coś takiego, co jest bardzo, bardzo opłacalne, ale na tych najwyższych poziomach trudności. I tutaj mówię bezpośrednio o ekspedycjach zmutowanych 10 poziomu. I tutaj znowu zachęcam przed udaniem się na takie zmutowane ekspedycje do obejrzenia filmu o PvE, w którym wyjaśniam, jak wyposażyć się w set bardzo, bardzo tanio w odpowiedni set na mutację, jakie kamienie, jakie są odporności na danych przeciwnikach. Z tego filmu wszystkiego się dowiecie i z całą pewnością bardzo, bardzo szybko na takie ekspedycje będziecie sobie wskakiwać. I na tych ekspedycjach to, co trzeba dodać, no mogą wam po prostu polecieć przedmioty, które będą kosztowały 100, 200, 300, 500 tysięcy, a może i więcej. To jest oczywiście jak najbardziej możliwe, tylko tutaj uwaga. Musicie wiedzieć, co w danym momencie w grze jest drogie, a co nie jest. I to jest ten element, który to po prostu musicie weryfikować, to poprzez waszych znajomych, czy sprawdzając na faktorii, to jest po prostu bardzo, bardzo ważne. Kolejna rzecz to przetwarzanie i tutaj znowu profesje. Na ogół dobrze jest mieć te przetwarzania już porobione, w szczególności wytapianie i kamieniarstwo, które mogą być naprawdę bardzo, bardzo zyskowne. To są takie elementy, takie materiały, które tam przetwarzamy, one na bieżąco schodzą, na bieżąco się sprzedają, więc gorąco polecam, ale oczywiście cała reszta w przetwarzaniu też. I tutaj jest bardzo proste. Wykorzystujecie zbieractwo do przetwarzania, zbieracie akurat te rzeczy, które możecie przetwarzać, ewentualnie jeżeli znacie się na rynku, to kupujecie jakieś rzeczy taniej, przetwarzacie, sprzedajecie drożej, wiadomo jak jest. I tutaj również na moim kanale jest film, który informuje o tym, przedstawia, jak to zrobić, żeby to przetwarzanie było jak najbardziej opłacalne. Kolejny element gry, na którym można zarobić, ale także można bardzo dużo stracić. To rzemiosło. Piesku, bardzo proszę troszeczkę ciszej. Rzemiosło, czyli crafty. Moi drodzy, i tutaj posłużę się przykładem. Ciężkie klaty. W moim przypadku crafciłem sobie ciężkie klaty, skrafciłem ich za 800 tysięcy golda i nie dostałem nic. Gdybym w pierwszych 10 craftach z kolei skrafcił taką klatę, na którą się czaiłem, no to prawdopodobnie milion golda byłbym do przodu. Ale niestety z tymi craftami tak jest, że niektórzy mają szczęście, inni tego szczęścia nie mają i na przykład czasami bywa tak, że puszczam 6 craftów, wypadają mi 4 legendy, a czasami puszczam 6 craftów i nie mam żadnej legendy. Więc tutaj <clears throat> Crafty mogę doradzić jako taką bardzo fajną zabawę, dreszczyk emocji, fajny sposób na robienie golda, ale tylko i wyłącznie w momencie, gdy macie jakiś inny zastrzyk, gdy macie jakąś płynność w tym goldzie, gdy potraficie tego golda robić na inne sposoby, bo możecie po prostu kompletnie wypłukać w ten sposób z kasy, więc pamiętajcie o tym. I to, co ja lubię najbardziej, no to faktoria, czyli tanio kupić, drogo sprzedać, albo tanio kupić, przetworzyć, drogo sprzedać. Generalnie ja tak kombinuję. Oczywiście nie przedstawię Wam dokładnie, na czym ja się bawię, ale pokażę na przykładzie, jak to się robi. Talizman rękawicy próżni z Orichalcum. I tutaj widzę, że te talizmany rękawicy próżni z Orichalcum kosztują 1800 golda. <clears throat> Oferta kupna 560 26. Odpowiedź jest prosta. Ja chcę skupić takie talizmany w tej cenie i chcę sprzedać je drożej. Akurat te ceny są troszeczkę teraz tutaj poustalane przeze mnie, ponieważ jestem na świeżo po craftach i ja wykupiłem te talizmany. Regularna cena to było około 1200 golda, co też jest fajne, bo w dalszym ciągu mamy prawie dwa razy więcej golda, jeżeli skupimy i sprzedamy. I o to właśnie w tej całej zabawie chodzi, jeżeli chcemy robić tak zwane flipy na faktorii. Po prostu musicie się zorientować w tym, jakie są regularne ceny danych przedmiotów na tej faktorii, danych materiałów. Jak zapoznacie się z tym, to będzie Wam bardzo łatwo kupić czy to właśnie jakieś modyfikatory do craftu, czy materiały, czy nawet przedmioty, jeżeli będziecie wiedzieli, po ile faktycznie te przedmioty chodzą. Bardzo często jest tak, że przeglądając jakieś itemy, jakieś perełki na faktorii, trafiamy nagle, patrzę, nie wiem, rękawiczki wystawione za 5000 golda, kupuję takie rękawiczki, po czym sprzedaję je za 100 tysięcy. To się bardzo, bardzo często zdarza. Ale finalnie się na końcu najważniejsza jest zabawa, więc róbcie po prostu to, co sprawia Wam przyjemność. I ode mnie to by było na tyle. Za uwagę bardzo dziękuję. No i mam nadzieję, że widzimy się w innych moich materiałach albo na Twitchu. Na Twitchu, gdzie włączam regularne streamy w poniedziałki, środy i piątki w godzinach od 9 do 14. Jeżeli akurat wpadliście na mój stream, mnie tam nie ma, to prawdopodobnie informacja, dlaczego mnie nie ma, jest na Facebooku, Discordzie albo na YouTubie na karcie społeczności. Pamiętajcie też, że moje streamy również są odpalane w inne dni, ale o tym też informuję właśnie na tych moich portalach społecznościowych. Jeszcze raz bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale na Twitchu. Cześć, cześć!